W Przedszkolu Miejskim numer dwa dzieci z grupy czwartej przygotowały przedstawienie pod tytułem Kopciuszek. Baśniowa sceneria, bajkowe kreacje i aktorski kunszt swoich pociech obserwowali rodzice, dziadkowie oraz zaproszeni goście. W przedszkolu realizowany jest program wspomagania aktywności twórczej Wychowanie przez sztukę. Dzieci bardzo chętnie uczestniczą we wszystkich tego typu zajęciach, bardzo często same inicjują przedsięwzięcia artystyczne pod kierunkiem swoich wychowawczyń. Dzięki prowadzonemu programowi dzieci poznają również nowe techniki plastyczne, rozwijają wyobraźnię, mają niecodzienną możliwość pracy artystycznej pod kierunkiem doświadczonych plastyków. Baśń pod tytułem Kopciuszek to klasyka, na której wychowało się niejedno pokolenie. Interpretacja przedstawiona przez dzieci z przedszkola numer dwa przypadła do gustu wszystkim widzom. W trakcie przedstawienia nie było widać tremy bądź zdenerwowania. Młodzi aktorzy bez skrępowania wcielili się w rolę Kopciuszka, macochy, jej córek, księcia czy też wróżki. Każde przedstawienie przygotowane przez dzieci pozwala rozwijać ich wyobraźnię, zgłębiać wiedzę o świecie czy wreszcie poszerzać zasób zwrotów i słownictwa. Realizacja programu wspomagania aktywności twórczej przynosi bardzo wymierne efekty. Dzieci wykazują się dużą pomysłowością i kreatywnością, chętnie podejmują działania artystyczne. Do wielu działań artystycznych zapraszani są również rodzice oraz dziadkowie. Przedstawienie oprócz rodzin młodych aktorów zostało zaprezentowane wszystkim przedszkolakom. Ciepło przyjęci młodzi aktorzy już szykują kolejne niespodzianki. Może to właśnie przyszłe gwiazdy szklanych ekranów. Kto wie?